Wrzucić odcinek podsumowywujący mój dwa tysiące dwudziesty drugi w Genshinie. Czy chcecie zobaczyć nową gierkę na kanale?
Co wy jeszcze ode mnie chcecie? To wchodzę tu, kurwa, all in!
One, two, three, four.
Yes! Zdarzyło mi się też kilka razy przegrać fifty fifty. A to, że ona tu jeszcze przyszła. Ej, chwila. Jedno fifty fifty wygrane, Jean i trzy Ganyu z rzędu. A Mona jeszcze była. A R sześćdziesiąt! Adventure Rank sześćdziesiąt! To się stało! W dwa tysiące dwudziestym trzecim będzie mniej treści genshinowych i większe urozmaicenie. Ale spokojnie, to nie znaczy, że nie będzie w ogóle filmów z Genshina, po prostu będzie ich mniej w stosunku do filmów z innych gier, na przykład Crosco, którego teraz ogrywam na streamkach, z którego pierwsze filmy pojawią się zresztą już niebawem. W Genshina będę grał nadal, potrzebuję najprawdopodobniej na początku tego roku, nie wiem, w pierwszym, drugim kwartale troszeczkę małej przerwy, ponieważ ostatnio zdarzyło mi się naprawdę przez te dwa lata grać w tego Genshina codziennie, nawet czasami dwa razy dziennie, więc jakby już mam malutkie przedawkowanie treścią. Osiągnąłem praktycznie siedemset achievementów, mam skończoną obecną mapę na sto procent postaci, jak widać po wishach mi też no za bardzo nie brakuje, chociaż oczywiście miło by było, gdyby można było grać wszystkimi, no ale nie ta gra. Także Genshin będzie, będzie mniejszej ilości, proporcjonalnie mniejszej do ilości kontentu. Ogólnie zapraszam was na streamy, tam Genshin jest praktycznie w każdym tygodniu, kiedy streamuję, także no nie będzie tygodnia bez Genshina w moim wykonaniu tutaj, aczkolwiek nie jako film na YouTubie, a jako streamy na Twitchu. Z tego miejsca chciałbym was też zaprosić na Discorda, link jest też w opisie. Ja się z wami żegnam, życzę wam miłego dnia, wieczoru, nocy, zależnie w której to oglądacie. Na razie, hej pa, cześć! Ej, a jak już mowa o Abyssie, to tak, udało mi się na dwóch kontach zdobyć trzydzieści sześć gwiazdek. I nie, teraz ich nie mam, nie chce mi się.